Siemanko, siemanko. Dzisiaj na celownik weźmiemy Afrykę. Już nie nagrywałem ściągania zbiornika paliwa i tam owiewek, ale pokażę Wam filtr powietrza. I to zwykłe takie sezonowe użytkowanie. Niby, a no jest brudny. Niby tak nie wygląda źle, ale zaraz Wam pokażę, jak z nowym porównam, jak to wygląda i dlaczego warto wymieniać jednak co sezon. Pojeździ się jednak. Filtr powietrza wcale nie jest drogi. Warto kupić, wymienić. To są płuca silnika. Sami też byście chyba z brudnymi płucami nie chcieli oddychać. Byłoby co najmniej ciężko, tak przypuszczam. Tu mamy nowy filtr, tu mamy stary filtr. Widać różnicę od razu? Widać. Niby nie jest bardzo, bardzo widać aż tak tej różnicy, ale zobaczcie, jaki tu ma kolor, a jaki tu ma kolor. To jest ta sama firma filtra. To ciemne wszystko, co jest, już nie mówię o tym czarnym tam między tymi żeberkami, ale całe te żeberka są ciemne, a to jest wszystko kurz, to jest brud. A jak tam jest brud, no to wiadomo, powietrze ciężej przechodzi. Afryka przyjechała na zwykły przegląd, przygotowanie do sezonu. Jest już po nowym roku, także już ruch się zaczął w warsztacie. O, tu mamy wyciąg pod tylną pokrywą zaworów. O, trzeba będzie to uszczelnić, bo się poci. A po co ma się pocić? I ogólnie coś tam do gaźników. Też widzę, że jest tu dosyć brudno. Gaźniki też nie były chyba dawno wyciągane. Chociaż motocykl chodzi bez zarzutu, wszystko działa jak trzeba podobno. Ale zobaczę. Rozbiorę, zobaczę, co tam się dzieje ciekawego. Żeby kolejny sezon przyjeździł bezawaryjnie. Jest czas jeszcze przed sezonem, żeby to zrobić. Także nie ma problemu. Motocykl bardzo fajny.
Znaczy teren. Nie, nie znaczy. Olej kapie z podajnika na łańcuch, ze smaru na łańcuch. Ruszyłem kołem i gdzieś tak się zruszyło. Bardzo fajny motocykl, bardzo pożądany. No dobra. Rozbieram dalej. A tu jeszcze brudno, o co się dzieje pod filtrem powietrza. Trzeba to wszystko ładnie umyć, przygotować. Gaźniki wyciągnięte. No jest trochę tutaj szuwaksu takiego wkoło króćców. Ale nie jest to jakiś taki, że to jest wyciek. Tam pociekło, ale to z benzynki pociekło troszkę. Trzeba uważać, żeby nie powpadały te rzeczy od ssania. W środku jest całkiem spoko, widzę, nie mam brudu. Tu trzeba będzie ostrożnie, zaraz to zakryję, ostrożnie to porozbierać, żeby nie powpadał tam brud, poczyścić ładnie, poczyścić króćce na nowo, pozakładać, poskręcać dobrze, bo mam wrażenie, że te na górze spoko były skręcone mocno, ale te na dole były takie w miarę luźne, więc może gdzieś tam trochę ta mgła paliwowa gdzieś tam wychodziła. Stąd te takie brudki. Gaźniczki wyciągnięte. Są jeszcze w nich, jest jeszcze w nim paliwo, nie chcę go obracać, bo się powylewa. W środku, no jest trochę takiego kurzu, no ale tutaj to zawsze gdzieś tam będzie, jest trochę nagaru. O, już się paliwo leje z tego. Dobra. Pospuszczam w jakiś zbiorniczek, dopiero porozbieram to. Zobaczymy, co tam w środku się dzieje. Odkręciłem śruby do składu mieszanki. No jest tu trochę korozji. Ciężko było to wykręcić. O, jedno mocowanko nawet takie łamało się od razu praktycznie. Ale delikatnie podgrzałem ten króciec, co tu wkręcany jest właśnie ta śruba, ta iglica i się wykręciło. A z drugiej strony ładnie się wykręciło. I tak, nie wiem, czy będzie widać. No w środku tam jest troszkę brudu. Tutaj bardziej czysto.
Ale ogólnie w komorach pływakowych z prawego gaźnika czyściutko. Nic tam nie było, ale w lewym znowuż brudno, tak na opak trochę. Chociaż tak może nie widać, ale było tam trochę syfu. O, gdzieś tam widać. Delikatnie tam gdzieś w rogu. No ale ogólnie zobaczymy, rozbieram dalej. Powiem wam, że nie ma tragedii z tymi gaźnikami. No tutaj jakieś takie błotko się pojawiło. Ale zaraz to umyję, ale ogólnie kurczę, nie ma bardzo co robić z tymi gaźnikami. Zwykły przegląd, czyszczenie, przedmuchanie. Są naprawdę w super stanie, także nie ma co tam się stresować. Wszystkie dysze są drożne. Nie ma z nimi problemu najmniejszego, czyli to zwykły będzie przeglądzik tych gaźniczków i w sumie tyle. Zajmiemy się resztą. Także taki zwykły serwisik. Gaźniczki gotowe. Wszystko spoko. W tych gaźniczkach tylko serwis taki był. No i tutaj ten wyciek. Tylko co jeszcze? Wyciek był tutaj. Na tej uszczelce. Tylko co jeszcze? Tam nieszczelność jest przy kolektorze. Od razu wyciągnę ten kolektor. Dam nową uszczelkę, bo bez sensu to składać. Już tyle rozebrane, trzeba to zrobić. Klient był zadowolony. Dobra, działamy dalej. Widać, widać, coś widać. No tak średnio, no nie chce się. Nie chce się zrobić tam jakoś. O, dobra, widać. Na dole było w miarę szczelnie, ale na zewnątrz, na górze już nie. Czarno. Czarno było. Ale dobra, mamy tu zastępcę. Zaraz zmontujemy, będzie git. No i co? Zmagań ciąg dalszy. To już poczyszczone. Kolektor jest złożony. Nową uszczeleczkę dałem. Teraz tu nowa uszczeleczka na pokrywę zaworów. Właśnie wymieniałem świece. Dwie już wymienione. Nówka sztuka. Chociaż powiem wam, że fajnie są wypalone, bo jest normalnie kawa z mlekiem. Super kolor. Zobaczymy potem jak w przednim cylindrze. No, działam dalej. No i Afryczka gotowa. Dzisiaj dostała jeszcze nowe opony. Z przodu i z tyłu. Jest już przygotowana do sezonu. Dzisiaj akurat zaczął padać śnieg.
Więc jeszcze chwilę poczeka, ale jest już gotowa. A tu kolejne sprzęciki. Dobra, na razie.